Cześć, jeszcze dogrywam. Tutaj oryginalnie wchodzi łożysko e, dwadzieścia pięć na trzydzieści. Tutaj łożysko wchodzi igiełkowe, takie malutkie. Nie mam go akurat tu przy sobie. Co zastosowałem? Teraz zastosowałem, wstawiłem, widać tam dobrze? Wstawiłem tam pełne igiełki, cały, całe dookoła, same igiełki. Nie wiem, ile ich tam weszło. Tam powiedzmy nie wiem, około trzydziestu igiełek. Założyłem je z krzyżaka. Akurat pasowało grubością, to było grubość dwa czterdzieści sześć. dwa milimetry czterdzieści sześć tych setek. Jak na tym się mierzy, mikro, nie mikrometrem, no suwmiarką elektryczną. Taka szerokość krzyżaka to jest siedemdziesiąt pięć. Miseczka grubość dwadzieścia dwa. Jak to było teraz? dwadzieścia siedem? dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem. I założyłem wszystkie dookoła w te igiełki. To było półtora miseczki weszło. Niecałe półtora miseczki. Ale była jeszcze taka mała przerwa milimetrowa. I też się obawiałem może, żeby je kantowało, krzywiło te e, całe mm, no, igiełki. I wtedy założyłem jeszcze z mniejszego krzyżaka. On numer mniejszy, dwadzieścia pięć chyba na siedemdziesiąt. Chyba taki. I wtedy z tego wyjąłem chyba jeszcze sześć igiełek i powkładałem je tam co, co któreś tam chyba co piąte czy co szóste igiełkę położyłem wtedy tą mniejszą. One są cięższe te igiełki, bo one mają dwa milimetry, czy dwa, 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 dwa przecinek dwa milimetra, a te mają tu dwa przecinek czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, zależy jak tam mierzyć. Tak, i wtedy wyjąłem z tych tutaj wyjąłem pięć, a założyłem ich sześć, tych mniejszych igiełek. I wtedy fajnie ciasno, o, i teraz taką podkładeczkę dorobiłem, dwadzieścia pięć otwór w środku ona miała, z wierzchu ją obtoczyłem na mniejszą, żeby trzydzieści miała. I ten pierścionek tutaj, co to jest taki oryginalny, ten pierścionek taki stalowy, tu jest o, tam włożony, tam jest łączenie tego. I tu mamy miedziaczka takiego dołożone, żeby tu nie miało luzu, teraz tu jest sztywno fajnie tu na tym frezie, nie rusza się. No, to się chciałem jeszcze podzielić. Dzięki, na razie.